Rozdział 17. Seria wypadków Tej nocy Ania zrywała się trzykrotnie i biegła do okna, aby sprawdzić, czy przypadkiem nie spełniła się przepowiednia wuja Endriusa. Wreszcie zaświtał cudowny poranek. Na perłowym niebie poprzerzynanym złotymi i srebrnymi smugami ukazała się ognista kula słoneczna. Natychmiast po śniadaniu zjawiła się Diana. W jednej ręce niosła koszyk kwiatów, w drugiej białą sukienkę. Nie mogła przecież się wystroić, dopóki nie zostaną ukończone przygotowania do obiadu. Tymczasem miała na sobie różową sukienkę i fartuszek z mnóstwem karbowanych falbanek, w czym jej było bardzo do twarzy. Wyglądasz uroczo, rzekła Ania z podziwem. Diana westchnęła. Ale znowu musiałam poszerzyć wszystkie suknie. Od lipca przybyło mi jeszcze cztery funty. Aniu kiedy się to skończy? Bohaterki pani Morgan są zawsze wysokie i smukłe. Zapomnij dziś o wszystkich troskach. Pomyśl, ile nas czeka przyjemności, zawołała Ania wesoło. Pani Alan powiada, że ilekroć doznajemy przykrości, powinniśmy wspomnieć jakąś radość, która dałaby się tamtej przeciwstawić. Jeśli nawet jesteś cokolwiek za pulchna, masz za to najrozkoszniejsze dołeczki. A jeśli ja mam piegowaty nos, to kształt jego jest bez zarzutu. Czy nie sądzisz, że sok cytrynowy poskutkował? O, bezwarunkowo! odparła Diana i dziewczęta wybiegły do ogrodu pełnego powiewnych cieni i drżących blasków. Przede wszystkim udekorujemy bawialnie. Czasu mamy dużo, bo Priscilla zapowiedziała, że przyjadą po dwunastej. Obiad będzie o pierwszej. Wątpliwe, czy w tej chwili w Kanadzie lub nawet w całych Stanach udałoby się znaleźć dwoje szczęśliwszych dziewcząt. Wydawało im się, że w każdym zgrzycie nożyc ścinających róże peonie lub jacynty słyszą – dziś przyjeżdża pani Morgan – Ania nie pojmowała, jak pan Harrison mógł z takim spokojem kosić trawę, jak gdyby nie miało zajść nic niezwykłego. Bawialnia na zielonym wzgórzu czyniła zazwyczaj dość ponure wrażenie. Powodem tego były poważne staroświeckie meble, sztywne tiulowe firanki i białe perkalowe pokrowce, leżące równiutko na meblach, o ile jakiś zbyt żywy gość nie ściągał ich gwałtownymi ruchami. Nawet Ani nie udawało się ożywić tego pokoju, bo Maryla sprzeciwiała się wszelkim zmianom. Ale jakaż jest potęga kwiatów! Gdy dziewczęta ukończyły swą pracę, pokój był nie do poznania. Wielka szafirowa waza, pełna białych peonii, zdobiła politurowany stół. Na czarnym, lśniącym gzymsie kominka piętrzyły się róże i paprocie. Z obu stron drzwiczek stały wazony szkarłatnych peoni, a same drzwiczki tonęły w powodzi żółtych maków. Cały ten przepych barw w promieniach słońca wpadających poprzez liście powoju pnących się u okien, przeistoczył ponurą zwykle bawialnie wczarującą altanę, wyśnioną przez Anię. Nawet Maryla, która przyszła z zamiarem krytykowania, zdumiała się i znalazła tylko słowa pochwały. Teraz nakryjemy do stołu, rzekła Ania tonem kapłanki przygotowującej się do wypełnienia uroczystego obrządku na cześć swojej bogini. Po środku stołu ustawimy wazon polnych róż po jednej różyczce przy każdym nakryciu, a dla pani Morgan całą wiązankę jako aluzję do jej cudownej powieści ogród róż. Do nakrycia stołu. Użyto najcieńszej bielizny, najlepszej porcelany i srebra maryli. Wszystko lśniło i błyszczało jak nowe. Następnie dziewczęta podreptały do kuchni, pełnej smakowitych zapachów, wydostających się z piecyka, gdzie rumieniły się już z głośnym skwierczeniem kurczęta. Ania przygotowała kartofle a diana groszek. Później Diana zamknęła się w spiżarni, aby przyrządzić sałatę, ania zaś, której policzki pałały zarówno od wewnętrznego podniecenia, jak od gorąca blachy kuchennej, przyprawiała sos do kurcząt, siekała cebulę na zupę, a wreszcie ubiła śmietankę na tort. A co robił przez cały ten czas tadzio? Czy dotrzymywał przyrzeczenia danego Ani? Owszem, najzupełniej, co prawda nalegał, by mu pozwolono zostać w kuchni, gdyż umierał z ciekawości. Ponieważ jednak siedział spokojnie w kącie, rozplątując kawałek sieci rybackiej, którą sobie przyniósł z ostatniej swej wyprawy nad morze, nie przeszkadzał nikomu. Już o wpół do dwunastej sałata była gotowa, tort cytrynowy przybrany kremem, a wszystko, co powinno było bulgotać i skwierczeć, bulgotało i skwierczało. Teraz biegnijmy się ubrać, rzekła Ania, bo Anusz przyjadą o dwunastej. Obiad musi być podany punktualnie o pierwszej, zupa nie może czekać. Dnia tego na facjatce Ani nader gorliwie przestrzegano najdrobniejszych szczegółów dotyczących toalety. Ania bardzo badawczo przyglądała się swemu nosowi i z radością stwierdziła, że czy to na skutek użytej cytryny, czy z powodu niezwykłych rumieńców, Pieki stały się prawie niewidoczne. W swych białych sukienkach obie przyjaciółki wyglądały równie czarująco i wdzięcznie jak wszystkie bohaterki pani Morgan. Mam nadzieję, że od czasu do czasu uda mi się coś powiedzieć i nie będę się działa jak nie ma, rzekła Diana z obawą. Wszystkie bohaterki pani Morgan umieją prowadzić rozmowę, a ja często zapominam języka w ustach i mam wtedy głupią minę. Lękam się też, że powiem jezdem zamiast jestem. Od czasu lekcji z panną Stacy nigdy tego błędu nie robię, ale w chwili podniecenia wyrwę się z tym na pewno. Jeśli bym powiedziała jezdem w obecności pani Morgan, umarłabym chyba ze wstydu. Ja też drżę na myśl o wielu rzeczach, rzekła Ania. Lecz jestem spokojna, że mówić potrafię. Co do tego można było rzeczywiście być spokojnym. Ania zarzuciła na swój galowy strój wielki fartuch i poszła przygotować zupę. Maryla, także odświętnie ubrana, zdawała się bardziej zdenerwowana niż kiedykolwiek. O wpół do pierwszej przybyli Alanowie i panna Stacey. Wszystko szło gładko, ale Ania zaczynała się niepokoić. Pani Morgan i Priscilla powinny były już nadjechać. Co chwila biegła do furtki i wyglądała na drogę. – A jeśli wcale nie przyjadą? – mówiła żałośnie. – Nie myśl o tym, to byłoby zbyt okropne – przekładała Diana, która już sama w cichości dzieliła niepokój Ani. – Aniu! – zawołała Maryla, wychodząc z bawialni. – Panna Stacy chciałaby zobaczyć granatowy chiński półmisek panny Bary. Ania pośpieszyła do stołowego kredensu – w swoim czasie zgodnie z obietnicą złożoną pani Lindę udała się do panny Bary z prośbą o pożyczenie tego cennego przedmiotu. Panna Bary nie odmówiła swej ulubienicy i przysłała żądany półmisek, upominając ją jednocześnie w liście, żeby go strzegła jak oka w głowie, gdyż kosztował 20 dolarów. Po podwieczorku w kole pomocy półmisek został zwrócony na zielony wzgórze, bo Ania chciała go osobiście odwieźć do miasta. Ostrożnie wyniosła półmisek przed dom, gdzie goście napawali się chłodnym powiewem dochodzącym z nadstrumienia. Oglądano i podziwiano ten piękny antyk, gdy wtem, w chwili kiedy Ania brała go z powrotem w swoje ręce, w spiżarce rozległ się jakiś trzask i brzęk. Maryla, Diana i Ania zerwały się. Ania przystanęła tylko na chwilę, by postawić drogocenny półmisek na stopniach schodów. W spiżarni oczom ich przedstawił się straszny widok. Mały smyk z miną winowajcy, w świeżutkiej bluzie suto zasmarowanej żółtym kremem, złaził ze stołu, na którym widniały resztki czegoś, co jeszcze niedawno było pięknym, kremowo-cytrynowym tortem. Cóż się okazało? Tadzio skończył prucie sieci i zwinął sznurek w kłębek, później wszedł do spiżarni, ażeby umieścić go na półce nad stołem. Złożył już tam kilka podobnych kłębków, które nie miały innego użytku prócz tego, by właścicielowi tych skarbów sprawiać radość myślą o ich posiadaniu. A żeby dosięgnąć półki, Tadzio wspiał się po stole – Czego Maryla zabraniała mu surowo, uważając to ćwiczenie akrobatyczne za niebezpieczne, tym bardziej, że kiedyś już spadł ze stołu. Tym razem rezultat był rzeczywiście fatalny. Tadio pośliznął się i upadł wprost na tort. Jego bluzy nie można było prezentować gościom tego dnia, a tortu już nigdy. Tadio zwróciła się Maryla do Malca. Czy nie zabroniłam ci wdrapywać się na stół? Zapomniałem, zajęczał Tadio. Zabraniacie mi takiej masy rzeczy, że nie mogę wszystkiego zapamiętać. Więc marsz na górę i zostań tam do wieczora. Może przez ten czas przypomnisz sobie tę masę rzeczy, o których zapominasz. Nie, Aniu, nie powinnaś go bronić. Wymierzam mu karę za nieposłuszeństwo, nie za zmarnowanie tortu, bo to było przypadkowe. Powtarzam raz jeszcze, idź na górę, Tadziu. A co będzie z moim obiadem? Zawodził Tadio. Po naszym obiedzie zejdziesz do kuchni, gdzie dostaniesz swoją porcję. To doskonale, pocieszył się prędko Tadio. Jestem pewny, że Ania zostawi mi pyszne udeczko, prawda, Aniu? Ty przecież wiesz, że ja nie chciałem upaść na tort, ale proszę cię, Aniu, skoro jest już pokruszony, czy nie mógłbym zabrać kilku kawałków na górę? O nie, mości pani, nie ma dla ciebie tortu, rzekła Maryla, popychając go ku drzwiom. Co będzie z deserem? pytała Ania, patrząc na resztki ciasta. Wyjmij i słój konfitury poziomkowej, doradziła Maryla. Szczęściem zostało do niej jeszcze dość kremu. Pierwsza godzina wybiła, ale pani Morgan z pryszczillą nie zjawiły się. Ania była zrozpaczona. Cały obiad się zmarnuje, będzie przestały. W ogóle nie wierzę w ich przyjazd, rzekła Maryla gniewnie. Ania i Diana z niepokojem patrzyły na siebie. O pół do drugiej Maryla ponownie ukazała się w drzwiach kuchni. Dziewczęta, trzeba podać obiad. Wszyscy są głodni i nie ma na co czekać dłużej. Pani Morgan nie przyjedzie, to pewne czekanie nie pomoże. Ania i Diana spełniły polecenie Maryli, ale zapał ich i dobry humor przygasły. Nie przypuszczam, żebym mogła przełknąć bodaj kęs, skarżyła się Diana żałośnie. Ani ja, ale chciałabym, żeby obiad był dobry ze względu na państwo Alan i pannę Stacey rzekła Ania obojętnym tonem wykładając groszek na salaterkę Diana skosztowała go i skrzywiła się niemiłosiernie Aniu czyś ty cukrzyła groszek Rozumie się odpowiedziała Ania z miną osoby która spełniła swój obowiązek Włożyłam pełną łyżkę cukru my tak przyprawiamy groszek Czy dla ciebie jest za słodki ale i ja wsypałam łyżkę cukru wstawiając go do pieca Ania przerwała tłuczenie kartofli i także spróbowała groszku. I ona skrzywiła się z obrzydzeniem. Ach, jakiż wstrętny! Nie przypuszczałam, że wsypiesz cukru, bo wiem, że u was się go nie używa. Jak na złość pamiętałam o tym, zazwyczaj przecież zapominam. Gdzie kucharek sześć tam nie ma co jeść? rzekła Maryla, przysłuchująca się tej rozmowie z miną winowajczyni. Lękając się, że nie będziesz pamiętała o cukrze, o którym stale zapominasz, Aniu, sama przyprawiłam groszek na słodko. Goście w bawialni usłyszeli głośne wybuchy śmiechu, lecz nie dowiedzieli się, co było ich przyczyną. Jednakże groszku na obiad nie dostali. Musi wystarczyć sałata, zaopiniowała Ania ochłonąwszy. Sądzę, że reszta potraw lepiej się udała. Podajmy prędzej obiad i skończmy z tym. Nie można twierdzić, że obiad udał się pod względem towarzyskim. Alanowie i panna Stacey starali się sami ratować sytuację, a i Maryla nie straciła zwykłego sobie spokoju, lecz Ania i Diana, podniecone oczekiwaniem i doznanym zawodem, nie mogły jeść ani rozmawiać. Ze względu na swych gości, Ania wprawdzie bohaterskim wysiłkiem zmuszała się do podtrzymywania rozmowy lecz cała jej błyskotliwość zniknęła. Pomimo prawdziwego przywiązania do Allanów i panny Stacy, z utęsknieniem myślała o chwili, gdy ich pożegna i będzie mogła na swej facjadce wtulić głowę w poduszki i wypłakać żale i rozczarowania. Stare to, ale dobre przysłowie. Gdzie cienko, tam się rwie. Nie nadszedł jeszcze koniec trosk tego dnia. W tej chwili, gdy pastor skończył modlitwę poobiednią, na schodkach rozległ się dziwny, złowrogi hałas, jak gdyby jakiś ciężki przedmiot staczał się ze stopnia na stopień, po czym już na samym dole nastąpił trzask i szczęk. Wszyscy zerwali się z miejsc, Ania wydała okrzyk przerażenia. Przed sionku, u podnóża schodów, pomiędzy szczątkami granatowego półmiska leżała wielka muszla, zdobiąca zwykle półeczkę na piętrze. U szczytu zaś schodów klęczał struchlały Tadio, patrząc szeroko otwartymi oczami na dokonane zniszczenie. – Tadziu, krzyknęła Maryla groźnie. – Czyś ty umyślnie zrzucił muszle? Broń Boże! szlochał tadzio. Ja tu klęczałem cicho jak myszka i przypatrywałem się wam przez poręcz. Nieumyślnie trąciłem nogą tę starą skorupę, i ona spadła. Jestem taki strasznie głodny. Wolałbym już, żebyście mnie zbili jak psa, a nie posyłali na górę wtedy, kiedy dzieje się coś ciekawego. Nie łaj, tadzia, Marylo, rzekła Ania, zbierając szczątki drżącymi rękami. To moja wina. Postawiłam tu półmisek i zapomniałam o nim zupełnie. Jestem słusznie ukarana za niedbalstwo. – Ale co powie panna Bary? – Trudno. Wiesz przecież, że go kupiła. Co innego, gdyby to była jakaś pamiątka rodzinna? Starała się pocieszać ją Diana. Goście, czując, że obecność ich jest krępująca, odeszli, a Diana i Ania zmywając naczynia rozmawiały z sobą tak mało, jak jeszcze nigdy w życiu. Wkrótce Diana poszła do domu ze strasznym bólem głowy, Ania zaś z niemniejszym powędrowała na swą facjatkę. Powróciwszy o zachodzie słońca z poczty, Maryla wręczyła ani list pisany przez Pryszcille poprzedniego dnia. Okazało się, że pani Morgan skręciła nogę, tak, że nie mogła opuszczać pokoju. Ale co najgorsze, droga Aniu, pisała Pryszczilla, obawiam się, że nasze odwiedziny nie dojdą wcale do skutku. Z chwilą, gdy ciotka wyzdrowieje, będzie musiała wrócić do Toronto, bo przyrzekła stawić się tam na oznaczony termin. Trudno, westchnęła Ania, odkładając list na kamienny stopień schodów, na których siedziała w ostatnich promieniach zachodu. Z góry wiedziałam, że marzenia o przyjeździe pani Morgan były zbyt piękne, ażeby mogły się spełnić. Ale co znowu? Wstydzę się tego zdania. Pesymizm jego godny jest Elizy Andrews. To wcale nie było zbyt piękne, ażeby się mogło urzeczywistnić. Miałam już nie jedno piękniejsze przeżycie. Wypadki dnia dzisiejszego mają też swoją śmieszną stronę wie, czy obie z Dianą, jako siwa włosy staruszki, nie będziemy się śmiały z tych zmartwień. Dziś jednak doznałam gorzkiego rozczarowania. Prawdopodobnie doznasz w życiu wielu i większych rozczarowań, rzekła Maryla, pragnąc pocieszyć strapione dziewczę. Kiedyż wreszcie, Aniu, nauczysz się nie brać tak gorąco do serca pewnych spraw i nie wpadać w czarną rozpacz w razie niepowodzenia. Wiem, że posiadam tę wadę. Przyznała Ania z żalem. Gdy mam nie spotkać coś miłego, wydaje mi się, że płynę na skrzydłach. Później dopiero następuje upadek na ziemię i wstrząs. Ale ten lot nad obłokami jest tak upajający, że wynagradza nawet smutne przebudzenie. Być może, przyznała Maryla, ja co prawda wolałabym żyć spokojnie, bez wzlotów i bez upadków. Lecz każdy ma swój własny sposób myślenia. Dawniej wierzyłam, że do celu prowadzi jedna tylko droga, ale zmieniłam zdanie, gdy zabrałam się do wychowywania ciebie i bliźniąt. Co uczynisz z półmiskiem panny Bary? Mam zamiar zwrócić jej owe dwadzieścia dolarów, które zań zapłaciła. Szczęśliwa jestem, że to nie była umiłowana pamiątka rodzinna, której za żadną cenę nie mogłabym odkupić. A może znalazłabyś gdzieś podobny półmisek? Obawiam się, że nie. Granatowe chińskie półmiski to takie rzadkie okazy. Pani Lindę szukała na wszystkie strony i daremnie. Oby mnie się lepiej udało. Panna Bary zgodzi się chyba na inny, jeżeli tylko będzie miał tę samą wartość. Marylo, Spójrz na tę wielką gwiazdę ponad klonami pana Harrisona i na te srebrzyste obłoki płynące wokoło. Doznaję uczucia jak przy modlitwie. Ostatecznie wobec takich gwiazd i obłoków małe niepowodzenia życia codziennego nic nie znaczą. Gdzie jest Tadio? – spytała Maryla, rzucając obojętne spojrzenie na gwiazdę. Śpi już. Obiecałam zabrać ich oboje jutro na majówkę, co prawda pod warunkiem, że będzie grzeczny. No ale on starał się być grzecznym i nie mam sumienia mu odmówić. Utopicie się i ty, i bliźnięta, burknęła Maryla. Mieszkam tu od sześćdziesięciu lat i dotąd nie jeździłam łódką postawie. Nigdy nie jest za późno na poprawę, rzekła Ania podstępnie. Pojedź z nami jutro. Zamkniemy dom i spędzimy cały dzień na wybrzeżu, z dala od trosk życia codziennego. Nie, dziękuję bardzo, rzekła Maryla z oburzeniem. Maryla w łodzi na Stawie. Wyobrażam sobie drwiącą minę Małgorzaty. co pan Harrison gdzieś się wybiera. Czy wierzysz krążącej plotce, że stara się o Izabelę Andrius? Och, to nieprawda. Pewnego wieczora był u starego Andriusa w sprawie czysto gospodarskiej, a pani Linde, zauważywszy jego biały kołnierzyk, orzekła, że pojechał w konkury. Nie wierzę, aby pan Harrison miał się kiedykolwiek ożenić. Zdaje mi się, iż jest przeciwnikiem małżeństwa. E, kto tam odgadnie zamysły starego kawalera? A jeśli włożył biały kołnierzyk, zgadzam się z Małgorzatą, że to jest podejrzane bo nigdy przedtem nie ubierał się tak starannie. Ja myślę, że pragnął ubić interes z Andrewsem. Mówił mi kiedyś, że tylko w takich okolicznościach mężczyzna powinien dbać o swoją powierzchowność. Liczą się z nim, jeżeli wygląda dostatnio. Doprawdy żal mi go bardzo. Nie jest chyba zadowolony z życia. Jeśli jedyną bliską człowiekowi istotą jest papuga, to chyba musi się on czuć samotnie. Czy nie myślisz, Marylo? Ale pan Harrison nie lubi, gdy się nad nim litują. Tego zresztą nikt nie lubi. Widzę, że Gilbert nadchodzi, rzekła Maryla. Jeśli macie zamiar urządzić sobie przejażdżkę po jeziorze, nie zapomnij wziąć okrycia i kaloszy, bo rosa na dworze.